Wkurwia mnie pewien sąsiad.
Mhm.
Przeprowadziłem się niedawno na nowe osiedle, a on co chwilę nowymi brykami podjeżdża i wszystkie są kurwa białe. Jakiś Mercedes, jakieś kurwa B M ki.
Mhm.
Już mam kurwa kamienie przygotowane, żeby mu powybijać szyby.
Mhm.
Ale nie wiem, czy po prostu nie spotkają mnie za to konsekwencje. Jakbyś mógł tam w tych kartach zobaczyć, czy będzie z tego przypał, czy nie.
Jasne, panie Dawidzie. Karty nie kłamią, karty są po pana stronie, już sprawdzamy. E, powiem tak, panie Dawidzie. Mm, widać na karcie mężczyznę, który spogląda na szczęście innych ludzi. W tym przypadku to pan patrzy na szczęście sąsiada, że mu się wiedzie i że ma fajne samochody. Niestety są one białe, więc domniemam, że jest pierdolonym rasistą. Ale karta numer dwa pokazuje, że pan nie obrzuca ich kamieniami, panie Dawidzie. Pan je spali, a sąsiad będzie płynąć łódką po naszej Kłodnicy, po waszej Kłodnicy, bo jestem w Kalifornii, po waszej gliwickiej Kłodnicy. Będzie pływał łódką przez pana.
Dobra.
Pan jak Prometeusz przyjdzie, roznieci ogień, spali. Pan jak piorun uderzy w te samochody. Piorun! I sprawdzam kartę numer trzy.
No i zajebiście.
O kurczę. Karta numer trzy pokazuje bezdomnego z latarnią. Straci pan swój majątek na rzecz zawiści do sąsiada. Jak jest to przysłowie? Kto sąsiada na śniadanie nie zjada, ten wącha jego dym z samochodu, a ty dzisiaj jest piątek, to pij do spodu. Wszystkiego dobrego, panie Dawidzie. Pozdrawiam serdecznie. Ma pan jeszcze jakieś pytania?
Trzymaj się, dzięki.
Ma pan jeszcze jakieś...
Jedziemy z nim, jedziemy, jedziemy z nim.
Jedziemy.
Tego chciałem, chciałem tego potwierdzenia.
Panie Dawidzie, nie, nie do końca jedziemy, bo jeżeli spali pan te samochody, to nigdzie nie pojedziemy.
Jedziemy.
Popłyniemy. A pan popłynie na pieniądze, panie Dawidzie.